Zmieniłam mój nick na Robloxie. Nazywam się Najlepsza BFF5. Tak się nazywam dzisiaj. Dzisiaj, jak widzicie, adoptowałam dzidziusia. Widzę, że są jacyś biedni. Tylko nie wiem, co oni robią. Czy oni się przypadkiem dobrze czują? Ten jakiś tu róg se postawił. No normalnie. Aha, okej. Nie mam pytania. To moja fura. To moje, nie twoje. Teraz tu hopa. Patrzcie, jakie trik. Ogólnie jest zakazane z dzieckiem, ale... Dobra, jedziemy za nim. Przecież on szybszy jest, a w ogóle on ma premium? No, ma premium. To się nie opłaca. I zaraz wam pokażę, gdzie mieszkam. Tylko nawet jeszcze domku sobie nie wynajęłam. Znaczy wynajęłam, tylko nie wybrałam. Trzeba tutaj. Dziecko na razie zostawię, nikt mi nie ukradnie. O tutaj. Tak się nazywam. Najlepsza BFF5. Teraz budujemy dom. Mam nadzieję, że zaraz mi tu ktoś wbije. Muszę szybko zamknąć. No. Dobra, tu już tego biednego ktoś zabrał. To całe szczęście. My teraz jedziemy. Uwaga! Siadaj. Masz, siadaj. Pip, pip. Co ty robisz? Nie wiem, co tu się dzieje. Uciekamy! W ogóle ja mam dziecko z tyłu, no nie? To jest. Teraz idziemy, nie wiem, gdzie jedziemy. Zaraz wypadek ja tu spowoduję. Tym kładem, czy co to tam jest. To ogólnie jest to śnieżne, no nie? Idziemy do kina z moim dzieciuchem. Akurat zielone, to super. Teraz tu. Pip. Dobra. Trzeba się tutaj. Jak widzicie, mam tu walizkę. Tylko muszę dziecko wziąć. Aha. Nie pytajcie, co ja tutaj mam. Mam ciebie, dzieciuchu. Teraz idziemy tu. Bez żadnej przekąski.
W ogóle to jest stare chyba. To idziemy zmienić. Może z Majslą? Nie wiem, czy zadziała, ale trudno. My se usiądziemy z moim dzieckiem. Tak, o. Normalnie ja na razie moje dziecko odłożę i czas, żebym coś zjadła. Zjem sobie takie ciasteczko. Nie wiem, co to jest za ciasteczko. A to nie jest przypadkiem francuskie ciastko? Dobra, oglądamy. Nom, nom, nom. Niam, niam, niam. O, gdzie on jest? Tu. Gdzie on? Fyby i co to znaczy? O, dobra, siedzi se. Subcio. Co teraz chcę tu wziąć? Może burgerka i chlebek. Żebym ja tu wszystkiego zaraz nie zjadła, no nie? Ja ciągle to jem. Hamburger, miam, miam, miam. To nie jest prawdziwy hamburger. Po drugie, bo tu... Aha, to jest hamburger. Nie wiem. Teraz ciastko i kawę już sobie zostawię. Zaraz się napijemy tej kawusi. A nie, my jeszcze wodę mamy. Ja jeszcze mam wodę, jeszcze kanapkę. Nie no, kanapkę sobie zostawię, a zjem pączusia. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Dobra, kawusia. Teraz ją odłóżmy, już się napiłam. Teraz już koniec, idziemy. Teraz idziemy. Wychodzimy z kina. Ogólnie jest już nie, jest ranek. Myślałam, że jest wieczór, ale nie. Zaraz pójdziemy do domu, tylko patrz. W ogóle, jak nazwać moje dziecko? Napiszcie mi w komentarzu, jak nazwać moje dziecko. Macie pomysł? Bo ja nie. Teraz musimy czekać na zielone. Jest już zielone, tak więc możemy jechać.
Hola, hola. Tu nikogo po pierwsze nie ma. A po drugie, czemu to jest tyłem? Co to jest za auto? Co to jest za fura, ty mi powiedz. O kurde. Auto nadjeżdża, chować się, Boże, dziecka nie zabrałam. Idziemy do domku. Zamykamy się. Teraz klikamy tu. Gdzie tu jest? Gdzie? Moje dziecko idzie spać. Nie chcę go zostawić samego. O, to jest kibelek, okej. Nieważne. Gdzieś tu jeszcze powinno być jedno, nie? Tylko ja nie widzę jakoś. Ale skam. Tam muszę ją na koniec położyć. O. Dobra, piękne białe łóżeczko. Ja nie idę spać, tylko patrzę, co tam się właśnie dzieje. Ja nie wiem, co będę robić. Sprawdzę, co mam do jedzenia. Trzeba zakupy zrobić, bo tu są same słodkości. A ogólnie mam tylko kanapkę, wodę, jeszcze bilet. W ogóle ja chcę zobaczyć bilet. Jak ten bilet tu wygląda? Nie da się zobaczyć. Tu mamy balkonik, tam widzę jakiegoś biednego. Co oni teraz odwala, że każdy jest biedny? Teraz zjem sobie kanapeczkę. Aha, a ja ślepa, nie widzę tego. Ojej, no, ja sobie usiądę przy kąpie. Będę w czasie jeść. Znaczy tylko usiądę. Znaczy nie będę hakować, ale będę grać w Robloxa. Typy, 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 typ, typ, typ. 5 godzin później. Typy, typy, typ, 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 typ. Typy, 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 typy. Zapomniałam o dziecku. O, o. Dobra, teraz tutaj dam ci kanapeczkę. Idźcie nadal spać. W sumie ona śpi. No nie? Tu mam ciągle walizkę. Czas się rozpakować. To, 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 to i to. W sumie jej to dam tam. Tu włożę.
To mi na razie niepotrzebne. No i telefon. A walizka mi niepotrzebna. Mogę... Jest tylko policja. W sumie muszę zadzwonić po policję. <laughs> Trochę bezsensownie, ale... Tam jest policja. Się boję, że ona mi tak zaraz tu przefrunie. Tam jest piłka na ulicy. To mi dzwoni do drzwi. Who are you? Kim ty jesteś? Nie wpuszczę cię. Hola. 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 I'm Poland. I'm Poland. Boże sio! Ja chcę ich zbanować. Tylko... Nie! A ciebie też. No. Zbanowani. W końcu. Zbanowani są. Bo nie chce mi już. Dobra. Nieważne. Wiem, że źle po... Jeszcze furę ma. Sio. Nie chcę, żebyś mi tu był. A ty co? Aha. Co tu? O co tu Boże, jak to pięknie wygląda. Przepraszam, ty się dobrze czujesz? Na ulicy się nie gra w piłkę, bo jeszcze auto nas potrąci. O Boże, ja dziecko zostawiłam sama w domu. Dobra, Leona śpi, co tam? Mogę przecież patrzeć na kamerach. Jestem dziwną matką. Ona mi nie chodzi? Nie. Głupia jest. Kto? Pedro. Ulala. O Jasia, o. Nie chcę na to patrzeć. Czemu? Naprawdę, ta ulica tu jest dziwna. To, co tu się dzieje, to ja nie mam zielonego pojęcia. To poproszę kawę. Niam, niam, niam. No i sobie ją wypiłam. Nie jest burger, loling. A tu jakoś nie widziałam tego burgera.
To jest dziwne. Aha, jest, a ja ślepa. Gdzie on jest? No weź, bo mi dziecko tam rozjedziesz. Co tu się odwala? Ty jesteś blia. Boże, jaka hot. Leo. Jaki Leo? Hamburger. Dobra, respujemy się do chaty. Idziemy na wariaty. Idziemy na Pepi. Dobra. Teraz chodź. Idziemy na balkonik. Idziemy trochę popatrzeć, prawda? Patrz, jakie piękne. Widzisz? O, upuściłam dziecko przez balkon. Nie! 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 Skaczę z balkonu. Ona nie żyje. <laughs> Co ja zrobiłam? Jaka ja niemądra, straciłam dziecko. <laughs> A co tu się dzieje? Co? O nie, trochę hot. Dobra, nieważne. Ja tu pracuję. Ja tu pracuję, halo. Ja tu pracuję, przepraszam. Pan kupuje, czy co pan robi?
Wiktoria, ten telefon ogłusza połówkę, bo później cię
Oj, jeny, co tu jest grane? Czekajcie, zrobię coś śmiesznego. Słuchajcie, patrzcie, to pierwsza para w mieście. Tu tam ktoś stoi, ale to nieistotne. Tu Bia i Pedro. Subcio, tu teraz hop hop i tu hop hop. I widzicie, jacy oni tu ma tatuaże, ona i tam. Widzicie, patrzcie, jeszcze tutaj ogonki są. Jeden biały, jeden czarny, wszystko. Ten opalony, to nie. Powiem, że super, robi wrażenie. O, widzicie? Co? Awaryjne urodziny. Dobra, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale dobra. Ty, gdzie mój dom znikł? Co się właśnie stało? Co się właśnie odwaliło? Pa.